Taki trochę styrany ten młodniczek, ale widać, że byczki się tu kręcą. No i dobrze. Ładna byczka. Też taka jasna. No to nie wiem, czy to nie jest do pary z tym moim, co znalazłem ostatnio. Chociaż nie, tu jest róża niby mniejsza. Dzisiaj taka pogoda trochę do dupy. Zanosi się na opady. Ładny, ładny. Widać, że świeży, ale chyba od wczoraj tu leży.